Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ahoj kamraci!
Dziś witamy się z Wami z miejscowości Kuching.
Trochę ciemno się robi, bo jest pora wieczorowa, a to nastraja do tego, żeby coś zjeść. Ale zanim pójdziemy w miejsce, które chcemy wam pokazać, koniecznie zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. I gdzie myśmy przyjechali?
Przyjechaliśmy na jedzenie, a mianowicie na taki food court, który nazywa się o w ten sposób. I chcemy Wam zrobić tipa, jak się tutaj dostać. Nam to miejsce sprzedali, pokazali nasi znajomi Ania, Antek oraz Jarosław, których serdecznie pozdrawiamy, którzy w tym momencie są w Singapurze. A myśmy się zarazili tym pięknym miejscem, bo naprawdę jedzenie jest super, tylko że jest tak dosyć kłopotliwe do znalezienia, więc teraz pokażemy Wam, jak tutaj się dostać, bo naprawdę jest zaskakująco na górze. Po pierwsze jest smacznie, po drugie jest dosyć tanio, a po trzecie jest mega klimatycznie. Chodźcie.
Więc tak, dojeżdżamy obok Sheratona i, i musimy podejść tak jakby pod seven eleven, które mijamy. Wchodzimy niby na parking, ale jednocześnie tutaj boczkiem, boczkiem do windy. I tutaj są windy, nie są oznaczone ani nic. Trzeba po prostu zawołać windę i wjechać na szóste piętro. Food court ogólnie działa od godziny siedemnastej. Ostatnio jak tu byliśmy, to były, były duże kolejki w ogóle do windy, żeby się dostać. Także wsiadamy. Żeby wyjechać stąd, to już jest kolejka i wszyscy czekają. A tu wygląda to tak. A jest zadaszone. Bynajmniej nie, częściowo zadaszone, zobaczcie. I tutaj są słodycze, różne stoiska, miejsca siedzące. Tutaj są jakieś świeże składniki, kraby, kalmary. Tutaj są toalety, jakieś soki i co? I dalej, to jest w ogóle całe dookoła.
Warto zaznaczyć, że to jest na dachu ogólnie. My jesteśmy w tym momencie na dachu, więc tutaj jest też taki taras widokowy, ale teraz mamy ciemno i nie zobaczymy.
Ludzi full, możemy tam podejść.
Coś pani tu ma.
Okej, co?
All the seafood, but we have chicken. Jeszcze wam tylko tutaj pokażemy, jest taki rzut na kartę, zobaczcie, mniej więcej tak wyglądają ceny. Są albo porcje małe, albo średnie, albo takie duże. Tutaj macie, jak wyglądają ogólnie stoliki. No dosyć dużo miejsca akurat się załapaliśmy, bo poszliśmy praktycznie na sam koniec, z przodu wszystko było zajęte. Ceny są naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite, zamówiliśmy już napoje. No i teraz decyzja, co zamówimy.
Pani przyniosła tutaj papryczki i posiekany czosnek, jakieś miseczki. Co do napojów, to kto inny się, kto inny zajmuje się jedzeniem, a kto inny napojami, więc podchodzi ktoś o napoje z kartą, zamawiacie te napoje, za chwilę wam przynosi, płacicie od razu i napoje są. A jedzenie pan przyszedł, zebrał i pewnie na koniec przyjdzie Po zapłatę. A co zamówiliśmy, to zobaczycie niebawem.
No właśnie, zaraz zobaczycie, bo w ogóle teraz plusem jest to, że ja jem mięso, czyli możemy sobie zamówić dwa różne mięsne dania i po prostu się nimi dzielić i próbować. To jest tak łatwiej, bo tak to Wojtek nigdy nie miał kompana w podróży, który mógłby z nim na pół jakby mięso dzielić, bo ja po prostu nie jadłam. Sam też często nie był w stanie przejeść na przykład jakichś dużych porcji, a teraz jesteśmy we dwójkę. Mięsożerni, podkreślam. Cieszę się, no bo mogę wkrótce poznawać tak naprawdę dużo więcej różnych smaków.
Tak naprawdę w pełni tą kuchnię poznawać w każdym kraju, tak? Bo i takie dania, i takie, ale tutaj w ogóle porcje są tak duże, że jak ostatnio zamówiliśmy M-kę na dwie osoby, to jej nie zjedliśmy.
Mhm.
Także dzisiaj wzięliśmy dwa dania, w sumie dwa dania, trzy można powiedzieć, no trzy dania plus dodatki, no bo tak jakoś, ale wszystko w rozmiarze S.
Słuchajcie, zrobiliśmy przed chwileczką małe faux pas, bo zamówiliśmy sobie kurczaka w maśle i myślałam, że zamawiamy łódeczki ziemniaczane, a to się okazało, że przyszła jakaś zielenina ziemniaczana, no i kurczak, który nie wygląda jakby był w maśle, bardziej jakby był posypany jakimś parmezanem. W każdym bądź razie próbujemy zaraz i zobaczymy. I czekamy jeszcze na jedno danie, które jest wołowiną, jej smak już znamy, no ale jeszcze się nim podzielimy.
Tak wygląda kurczak, a to są te liście ziemniaczane.
<laughs> Dobra, i weźmiemy jeszcze trochę tych zielonych.
Nie wiem, co to jest, to nie jest coś takiego jak kale? Pachnie dość specyficznie, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Najpierw próbuję kurczaka. Bardzo dobry. Kurczak jest super. A tego drugiego się boję.
Dobra, to może ja spróbuję to do załodygi.
Dobra, Wojtek będzie hardcorem. I co? Jak szpinak?
Jak szpinak.
O, to super. No i tak doczytujemy, że to, to naprawdę są liście ziemniaków. Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że liście ziemniaków można jeść.
Za napoje i te dania wszystkie zapłacimy około siedemdziesięciu ringgitów, czyli to będzie gdzieś około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt złotych za wszystko.
Dzień dobry, dnia kolejnego. Znów witamy się jedzeniowo.
Siemka. Tak, ale dzisiaj wybraliśmy się w takie polecane miejsce.
Tutaj będzie oznaczone w razie W.
W ogóle takiej kuchni jeszcze nie jedliśmy, bo to jest kuchnia cejlońska. Na pewno ma ona duże wpływy kuchni indyjskiej, więc zobaczymy. My indyjską lubimy. Tutaj jest w ogóle, z tego co ludzie piszą i nawet pan taksówkarz mówi, że koniecznie spróbować serowy nan. Piszą, że jest na pewno najlepszy w Kuching, a nawet posuwają się o to, że najlepszy na Borneo.
Ale kwestia jest taka, że trzeba na swoją kolej poczekać. No i kolejeczka rzeczywiście przed nami jest. Może jeszcze nie tak solidna jak ponoć zwykle. No już trochę ludzi czeka i my też będziemy czekać.
A jest godzina czternasta, więc pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj wszyscy ci ludzie, którzy tu stoją, siedzą, czekają, żeby zająć stolik. Jeszcze podczas rozmowy z panem taksówkarzem dowiedzieliśmy się, że do Bako, do Parku Narodowego można pojechać autobusem i autobus odjeżdża spod Electro House, kosztuje ringita od osoby.
Chcieliśmy dodać, że kolejka cały czas się Powiększa.
Także jesteśmy.
Ludzi przybywa, ale my się przesuwamy cały czas, więc może niedługo sobie usiądziemy. Słuchajcie, tutaj mamy ogólnie menu, mamy z tej strony napoje, w ten sposób to wygląda. Nie są one jakieś specjalnie drogie, więc bardzo fajnie.
Ale soki, zwykłe soki już są drogie.
No soki już tak, ale te takie napoje typu herbata, kawa jest całkiem w porządku. No a z tyłu co my mamy? Kilka dań. Na pewno weźmiemy ten słynny serowy nan. A co dalej? Zobaczymy. Zamówienie trzeba wypełnić sobie samemu, także sobie zamówiliśmy standardowo, bo wzięliśmy butter chicken masala i chicken tikka masala. W sumie butter chicken masala ja pierwszy raz będę jeść. A to z tego względu, że jak pewnie dobrze śledzicie nasze filmy, no to ja nie jadłam mięsa już bardzo długo, więc w sumie cały czas jadłam paneer butter masala, a teraz będę jadła z kurczakiem, więc jestem bardzo ciekawa, jak smakuje. Zobaczcie tylko za Wojtkiem, co tam się dzieje. Tam sobie pan y, nakłada i tam jest pełno sera, to jest jakieś danie takie mega serowe, ale nie wiem, czy to jest ten y, nan, czy niekoniecznie, ale to pięknie wygląda, ja kocham ser.
No i tutaj z serem jest tak, wiecie, różnie, ale podobno w tym miejscu mają naprawdę prawdziwy ser, nie żadne wyroby seropodobne, więc to sprawdzimy. No i oczywiście Paula w końcu spróbuje chicken tikka masala, czyli moje ulubione danie kuchni indyjskiej. Ona nigdy go nie próbowała.
Zobaczcie, tu jeśli chodzi o miejsca, to nie ma ich zbyt wiele. Tam jeszcze są stoliczki yy, i kolejka jest z drugiej strony, więc w ten sposób to wszystko się prezentuje. Okazuje się, że mają też dania na wynos, więc w razie W można sobie zamówić, nie ma problemu.
Z tego co widzę tutaj na naklejce na słupie, to Foodpanda obsługuje tutaj dostawy. A jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że to, że jest kolejka, to jest jedno, ale super opcją jest to, że oni jako personel zarządzają tą kolejką, że nie ma, wiecie, przepychają się, to nie, oni po prostu pytają, ile osób i usadzają tam, gdzie, gdzie oni uznają za stosowne. No i przyniesiono już nam dwie herbatki, tutaj jest y, chicken tikka masala, no i czekamy jeszcze, bo zamówiliśmy, mówiliśmy co zamówiliśmy, tak, tak.
Yy, chyba wspominałam, tak.
Ale tu już pierwsze danie wygląda naprawdę bardzo fajnie.
Muszę jakoś tak to uporządkować, żebyśmy mogli sobie fajnie ponakładać. Nie wiem, czy to zachowuje zasady savoir vivre, ale już głodna jestem.
Tutaj pan przyniósł taki jakby bulion do tego serowego nan. I jak, Paula, ci to smakuje?
No całkiem spoko. Taki trochę jak taki sos pieczeniowy, czy coś w tym stylu, jak nieraz się do ziemniaków podaje albo do mięsa, jest bardzo zagęszczony.
Ale też taki aromatyczny i bardzo wyraźny, prawda?
Tak, tak, ale taką trochę wędzonką właśnie daje.
No, mocno mięsny, ale też mocno warzywa wyczuwalne są.
A tutaj mamy chicken tikka masala, tylko jeszcze czekamy, aż przyjdzie nan, żeby to razem wszystko skosztować i wtedy powiedzieć już taką pełną ocenę, nie?
Paula będzie robiła pierwszy raz degustację chicken tikka masala i to mnie bardzo ciekawi, czy jej to zasmakuje.
O, mogę na pewno powiedzieć to, że bardzo łatwo się kroi mięso, jest takie delikatne. Boję się, bo może być ostre.
Powiem tak, nie jest ostre. Jest tylko delikatnie przesiąknięte ostrością, jest bardzo delikatne mięso, rozpada się po prostu w ustach. Sos jest troszkę podobny do tego bulionu, tylko jest jeszcze bardziej gęsty. Ciekawe.
Radość na buzi jest, więc...
Dobre. A teraz specjalista od chicken tikka masala powie, jak smakuje.
Bardzo ładny ma kolor to mięso, jest w takiej czerwonej przyprawie ugrillowane.
Ale podobne jest do tego, co wcześniej jadłeś, czy takie raczej inne?
Podobne, ale ostrość nie dominuje całego dania. Jest wyczuwalne naprawdę, mięsko jest naprawdę dobrze ugrillowane. Sos jest wyśmienity, jeszcze jak przyjdzie nam, to będzie perfekt.
No i mamy tutaj kultowy produkt, czyli nan serowy. Zaraz będziemy próbować. Może Wojtek poleci na pierwszy strzał.
Ale gorące, to prosto z pieca.
O jacie, patrzcie, co tutaj się dzieje. O Jezu.
Nie, to się nawet tak...
Ile tego sera tutaj jest, słuchajcie. Takiej ilości sera to nawet w pizzy nie ma.
Patrzcie.
Patrzcie, jak tutaj się to ciągnie. Wow, no po prostu szok.
Ale gorący.
Dobra, trochę się zamotaliśmy, ale jest.
Masakra, jest tak serowe.
<laughs> Dźwigniesz ten ser.
Obłędny. Naprawdę na żadnej pizzy nigdy takiej ilości sera nie było. Po prostu fenomenalne. Fenomen.
Doszło już moje danie. Sosik też wydaje się taki mega gęsty. Wezmę, spróbuję tylko tak na szybko. Jest bardzo dużo masełka, jest gęsty, jest po prostu fenomenalny. Jeden z lepszych sosów y, takich maślanych, jakie jadłam chyba, jeśli chodzi o podania te indyjskie.
A jak mięsko? Wydaje mi się, że mięsko może być takie samo.
Ale paruje, zobaczcie, jakie to jest wszystko gorące. Rozkrajam. Zobaczcie, to jest też tak śmiesznie, nie wiem, czy to jest jakiś barwnik, czy co to jest, że oni w tym takim czerwonym czymś yy, marynują jakby mięso, ale jest to bardzo ciekawe.
To jest to merach.
Merah w języku indonezyjskim oznacza czerwony, w malajskim chyba też. Bardzo dobre, delikatne, mniej ostre niż to wojtkowe, bardziej maślane, pyszne.
I ja... Warto było stać w kolejce, prawda?
Warto było.
Za cały obiad z napojami zapłaciliśmy sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, czyli jakieś pięćdziesiąt pięć złotych. I jeszcze nie zjedliśmy połowy nan, to nam spakowano i jeszcze dołożono gorący sos, żeby było pyszne. I jeszcze pani przyszła zapytać, czy wszystko gra i w ogóle perfekto. Polecamy z całego serduszka. Jak będziecie, koniecznie musicie odwiedzić. Zobaczcie, jakie jest przejście. Trzeba się pod wymiar, a jak ktoś jest ponadwymiarowy, to tam bramkę zrobi. Normalnie są...
Mistrzowie, po pierwsze mamy kwiatek.
Wiecie, co nam przypomina? Zapach Luang Prabang.
Tak, to jest zapach Laosu, naprawdę. Weszliśmy teraz sobie na ten mostek taki tutaj, chyba najpopularniejszy, tylko dla pieszych, nie? On łączy jakby dwa końce rzeki Sarawak.
A w sumie to dwa brzegi.
No, dwa końce <laughs> powiedziałam, to tak jakby od jednej miejscowości do drugiej, nie? A dokąd my idziemy, Wojtek?
Idziemy do ogrodu orchidei. W sejmiku obok jest rządowy taki Ogród orchidei. Tam kwitną storczyki różnego rodzaju, idziemy to zobaczyć. Tutaj jest meczecik, tutaj łódka taka turystyczna, ludzie będą płynęli na rejsik. Tu Paula robi foteczki.
Pyk.
Teraz zobaczcie, tam jest napis Astana. Nam pierwsze skojarzenie to stolica Kazachstanu. To jest nazwa pałacu w Kuching i w tym pałacu rezyduje gubernator.
Czyli pan gubernator Sarawak mieszka w Kazachstanie.
Tak, i ma niedaleko do pracy, mało tego.
Co tu się stanie?
Dzisiaj do południa lało i zobaczcie, co się dzieje. Płynie cały syf. Ogólnie cały czas na goglach są zagrożenia powodziowe, ale z tego, co rozmawialiśmy z tam z panem taksówkarzem, mówi, że w mieście raczej nie ma zagrożenia powodziowego.
Że trzydzieści kilometrów, około trzydzieści czterdzieści kilometrów.
Tam, tak, poniżej miasta.
Też doczytaliśmy gdzieś na zagranicznych mediach, że prawdopodobnie kilkanaście rodzin zostało ewakuowanych, bo coś, coś w tym stylu.
Chyba ponad sto osób, nie? No, ale tutaj jest spokojnie i bezpiecznie. My to mamy kwaterę na jedenastym piętrze, więc nie. Ale tutaj nie widać popłochu ani nic. Oni przyzwyczajeni raczej, bo to pora deszczowa.
Nie. No tak. Ale duszno jest.
Strasznie.
Ło.
Dzisiaj jest tak ciężkie powietrze, nie wiemy, kiedy mamy do Bako jechać. No i mamy rozkminę, jak ci panowie się tam dostali. Chyba ktoś ich musiał rzeczywiście łódką podrzucić tam albo coś, no bo nie wiem. Nie widać tam ani pontonu, ani nic. No i se łowią rybki. Koło genera- generatora chciałem powiedzieć, gubernatora chaty, jakie drzewa. Co to za owoce jakieś?
Dajcie znać w komentarzu, jeśli wiecie, co to jest, ale bez sprawdzania w zdjęciach Google, w podpowiadaczu.
Gardło mnie boli w ogóle. Sąsiad ciągle chyrlał, chyrlał pod drzwiami nam na bakterii na pewno napuszczał.
W ogóle dzisiaj ktoś rano przyszedł się zapytać, czy mamy coś do naprawienia, bo on ma drabinę. Nie wiem, o co chodzi.
Tak, przyszedł z drabiną i tłumaczy mi, że on ma tutaj message i message, że on ma tu coś naprawiać, naprawiać.
Chyba miał nie message, a niezły mess.
A myśmy nic nie mieli do naprawy, więc go odprawiliśmy z kwitkiem i chyba poszedł właśnie po sąsiedzku do drugiego.
<laughs> Ojej.
No i po raz kolejny okazuje się, że na mapie Google tak do końca nie można tutaj jakby bazować, bo zaznaczyłem to miejsce, a się okazuje, że ono jest tutaj, u góry. Trzeba się jeszcze rozglądać dość dobrze, bo dotarliśmy od wtorku do niedzieli od dziewiątej trzydzieści rano do osiemnastej czas operacyjny. Tak, tu już pierwsze storczyki, a tu jest Orchid Park.
Idealnie.
Powinno być darmowe wejście. Jest, zobaczcie, wejście jest. Szefem jest Ministerstwo Sarawak. No i weszliśmy, wstęp jest darmowy, idziemy właśnie do kawiarenki i w ogóle wpisaliśmy się na listę i ktoś jest z Polski w tym momencie. Patrzcie, jakie olbrzymie. U nas to w doniczkach takie się hoduje. I co rusz to inny. Trochę tu bagno jest ogólnie. Weszliśmy do takiego pomieszczenia, a tu jest klimatyzacja. <laughs> Wielka hala.
Odpoczniemy chwilę.
Ale jest mega, mega. Żółciutki. Tutaj jaki anturium, pa.
Prawdziwe?
Tak, tu jest przyjemnie, tu jest mega przyjemnie. Kurdybanek chyba.
No tak.
<laughs> Paproć tam, no nie, no pięknie. Ale tutaj jest czym oddychać, moi mili.
A tu mamy biały ten kwiateczek, proszę.
Oczywiście nie zrywaliśmy, tylko podnieśliśmy z ziemi.
Nie, nie, no wzięliśmy to, co na ziemi leży, wiadomo.
O, cały nos wsadziłam, ale pachnie jeszcze bardziej, jeszcze intensywniej jak ten żółty.
Bambus. Nikogo nie wyzywam. Tu jest milion stopni chyba.
Stoimy teraz w jakiejś kolejce, bo zachciało mi się lodów i tutaj patrzę, że znowu miejscowi gdzieś stoją, więc stoimy i my. I zobaczymy, dużo osób tutaj lody kupuje. Może akurat będzie smaczne. Mam swojego loda, zobaczcie, on wygląda tak i to jest kultowa wersja. Już stestowałam troszeczkę. Są na pewno mocno śmietanowe. To takie, te płateczki takie, to smakują trochę jak takie cornflakesy, tylko że nie są słodkie. Ta polewa, którą widzicie, to nie jest karmel, tylko to jest miód. Taki jeden z bardziej gęstych miodów, mogłabym powiedzieć. Nie taki jak jest ten wielokwiatowy, ciągnący się. A to, to czekoladowe takie. To czekoladowe smakuje jak pokruszone kulki Nesquika. Całkiem dobre. Nie jest aż tak bardzo słodkie, ale zdecydowanie jak na takiego loda to porcja jest spora.
Jak oceniasz to?
Oceniam cztery na pięć. A warto jeszcze dodać, że w tłumaczeniu z języka malajskiego gula agung to świetny cukier. Patrzcie, jesteśmy teraz na tym food courcie, co byliśmy wczoraj wieczorem. No i będziemy pić to, co się wyświetla teraz, bo my się dowiedzieliśmy, że to jest taki jeden z takich napojów, które oni w sumie lubią tutaj sobie pić, więc zamawiamy i zobaczymy, czy będzie spoko. Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Pięknie wygląda. Wojtek weźmie łyka, niby nie ma cukru.
Tu śliwka jest tak kwaśna.
Tu jest śliwka, tak, to co wygląda jak bobek. <laughs>
Poezja.
Pycha?
Poezja.
O ja pierdzielę.
Chciałoby się powiedzieć, tak jak wygląda, tak smakuje, ale nie wygląda za bajecznie, a smakuje naprawdę idealnie.
To jest jakby takie lekko kwaśne, ale bardziej, bardziej słone takie można by było powiedzieć. Jest naprawdę bardzo smaczne i orzeźwiające. A nie czujesz, Wojtek, że to jest takie jakby lekko słone?
Ja czuję trochę, jakbym elektrolity pił właśnie. Że i słodkie, i słone, takie no...
No, coś w tym stylu. A to właśnie takie idealne na tę pogodę, nie? Bo jest tak duszno.
Jeden taki napój w tej najbogatszej wersji kosztuje sześć ringgitów, czy jakieś pięć złotych.
Dla mnie może jest ciut zasłone, ale i tak takie mega odżywiające. Miałam na myśli mega orzeźwiające. Siemaneczko, kolejnego dnia.
Siemaneczko.
Tak sobie wymyśliliśmy, że to chyba będzie odcinek jedzeniowy w sumie, bo cały czas pokazujemy wam jakieś jedzenie i zrobimy z tego odcinek jedzeniowy, więc żeby dopełnić go, żeby jedzenia było w bród, no to wylądowaliśmy w galerii Viva Mall. I idziemy w tym momencie na food court, bo obczailiśmy, że tam jest różne lokalne jedzenie. Tak stwierdziliśmy, że jak w jednym miejscu, no to właśnie food court będzie dobry, dobrą lokalizacją, żeby wam pokazać jakieś, powiedzmy, ze dwa dania jeszcze tutejsze. To, co chcieliśmy wam jeszcze powiedzieć, to od jedenastego marca trwa Ramadan. Z tego, co się po prostu orientujemy, chodząc po galerii, to nie ma tutaj ludzi wyznania muzułmańskiego, po prostu nie ma ich, ale to dlatego tak nam się wydaje, że po prostu nie mieliby tutaj co robić, no bo oni nie mogą jeść jakby, kiedy jest dzień, no nie?
Muzułmańskiego.
Więc nie ma tutaj praktycznie nikogo, poza jakimiś pojedynczymi osobami, które tutaj pracują, ale jest ich naprawdę jakieś Niewielki odsetek. Za to jest mnóstwo Chińczyków.
Zobaczcie, jakie mamy te <laughs> stylówkę. Mamy bluzy, ale to dlatego, że po prostu tutaj klimatyzacja działa tak, że po prostu ostatnim razem jak byliśmy, to aż szczękaliśmy zębami, więc dzisiaj Paula wpadła na pomysł, weźmy bluzy i jest rewelacja.
Bluza. Usiedliśmy, zamówiliśmy sobie już dwa dania, zamówiliśmy laksę i okazało się, że niestety, ale nie mają tutaj kolon mi. Być może uda nam się znaleźć gdzieś w innym miejscu. Na razie w oczekiwaniu na laksę zamówiliśmy napoje. Wojtek ma kolę, a ja mam coś takiego jak longan o tea, coś w tym stylu. To jest po prostu herbata z owocami, które nazywają się longan i przypomina to tak troszeczkę, nawet jak się przyjrzycie, przypomina to trochę liczi. W smaku nawet jest bardzo podobne, a jeżeli by się znaleźli takie coś na stoisku, to przypomina to bardziej takie maluteńkie ziemniaczki. Jest bardzo, bardzo słodkie. Dla mnie to smakuje trochę jak herbata z takim delikatnie tylko dolanym miodem. Nie wiem, dlaczego jest takie słodkie. Być może tutaj jest syrop jeszcze jakiś na bazie tego longana do, dolany do środka. Prawdopodobnie zaciągnęłam mocno z dna, bo jak zmieszałam to tak porządnie, to zrobiła się jednak trochę gorzka, ale jest super. No i słuchajcie, przyszła laksa i jest to laksa w regionie Sarawak dostępna. Ona troszeczkę różni się od tej laksy, którą myśmy próbowali w Malezji. A dlaczego?
Dlatego, że ta laksa jest na wywarze krewetkowo-kurczakowym, czyli drobiowym. Standardowe laksy są na wywarze rybnym, więc tutaj jest dodatek kurczaka, a nie do-, dominujący smak rybno-krewetkowy.
Na pewno zauważacie, nie wiem, czy będzie dobrze kolor widać, ale on jest taki jakby delikatnie czerwonawy. To dlatego, że dodają tutaj, uwaga, sambal prawdopodobnie, więc mamy nadzieję, że nie będzie bardzo ostre. Dostaliśmy też go osobno, bo można jakby dawkować sobie tę ostrość samodzielnie i jest limonka, jeżeli ktoś chce, no to sobie może skropić i też ta zupa trochę nabierze innego smaku. A tutaj mamy crispy chicken, to jest raczej taka normalnie dostępna podstawa, podstawa, potrawa, oni tutaj na kurczaku bazują.
Tak, ale ten akurat jest w wersji jakiejś japońskiej. Ten kurczak w japońskim stylu nazywa się tonkatsu.
No i troszkę spróbowaliśmy, mamy pierwsze wnioski.
Na pewno zupełnie różni się od standardowej laksy, bo tamta smakuje centralnie zupą rybną, a tutaj bardziej bym szedł w jakieś takie klimaty mięsne. Takie coś pod stroganow, coś takiego.
A jak ostrość?
Właśnie ta nie jest ostra. Tutaj podejrzewam ze względu na to, że zobaczyli, że my jesteśmy przyjezdni, dlatego dali nam sambal osobno, bo ona ma tak optymalnie. Jeżeli chodzi o ostrość w skali do sześciu, dałbym jej takie dwa.
Tutaj też taka ciekawostka, bo to jest jajko. To jest jajko, tutaj mamy kawałek kurczaka. Mamy też dodane kiełki jakiegoś warzywka yy, i też fajnie całość podbijają. To, co mogę powiedzieć, że ja na przykład yy, czuję taki wyraźny posmak kolendry w tej laksie, ale jest naprawdę mega dobra. Z tego właśnie co pamiętam, jak Wojtek kiedyś zamawiał na Langkawi, jak byliśmy no na street foodzie po prostu, to tam rzeczywiście ta laksa była taka mocno rybna, a ta jest bardzo, bardzo mięsna. No i niedroga. Kosztowało nas to danie osiem myrów, czyli jakieś powiedzmy około siedmiu złotych.
Jakby z tej laksy wyciągnąć ten sambal i zamienić kolendrę na lubczyk, to byłby to normalnie polski rosół. Smak i makaron, normalnie pod rosołek to idzie, więc naprawdę polecajka.
Mhm.
Jeżeli ktoś jest zrażony na przykład, bo laksa zwykła mu nie posmakowała, to ta naprawdę jest zupełnie, totalnie inna.
Kurczak to jest po prostu kurczak. Nie ma tutaj nic specjalnie zaskakującego. Jest panierka, jest kuraczek, ładny kawałek piersi z kurczaka. Nic zaskakującego, szczerze mówiąc. Jest po prostu smacznie, dobrze przyrządzony kurczak. Hej, hej, witamy serdecznie po raz ostatni chyba w tym filmie.
Siemanko.
Chcieliśmy dla Was nagrać test Kolo Mee, czyli to jest taki makaron z mięskiem, ale żeśmy się trochę pochorowali i nam się plany popsuły. No.
No, trzy dni ja miałem wyjęte z życia, no i teraz przeszło na Paulę. Ja już jestem tak na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent funkcjonujący sprawnie.
No.
No a teraz Paulę zacznę rozkładać, więc jak mo-, no.
No jakiś okres grypowy czy coś tutaj pan, y, panuje.
No i ja tu wyciągam jedzonko, bo zamówiliśmy, zamówiliśmy jedzonko i zaraz Paula wam pokaże.
Secret receipt, tak. Pokażę Wam tylko co i jak. O, tutaj mamy nasze jedzenie, nie będziemy tam otwierać już, żeby nam nie wystygło.
Ale jedzenie jest jedzeniem, ale, ale patrzcie tu.
Ale co tutaj się dzieje?
Tu jest wszystko, apteka, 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 no także walczymy jak możemy.
Leki, leki, leki. No.
Chcieliśmy wam więcej pokazać na mieście, no niestety życie weryfikuje.
Nie da się.
Mieliśmy jechać do Bako, nie pojechaliśmy.
O właśnie, a propos Bako. Nie udało nam się dojechać, żeby dorwać Januszy w Bako, niestety, ale wszystko przez tę jakąś nieprzewidywalną, głupią chorobę. Nie spodziewaliśmy się, że nas tutaj cokolwiek złapie, ale po prostu nie czujemy się na siłach i nie pojedziemy.
No.
Ale my przylecieliśmy na Borneo
<laughs> Prawda.
<coughs> dla Januszy, więc wpadliśmy na pomysł i mamy misję do zrealizowania, która, jeśli wszystko będzie dobrze, to za kilka dni będziemy ją realizować. Nie powiemy Wam na razie co, żeby nie zdradzać planu.
Czyli...
W każdym bądź razie, no, zapowiada się trochę hardkorowo teraz, bo my chorzy, a jutro mamy samolot.
Ale na szczęście dzisiaj ogarnęliśmy kwaterę na najbliższe dwa tygodnie. No i musimy jeszcze jedną ogarnąć na jedną noc, to tamto, sramto, wszystko wam powiemy, ale Paula teraz ma tak naprawdę trzy dni na wykurowanie się, więc, więc no będą <laughs> intensywne trzy dni.
Tak sobie pomyśleliśmy jeszcze, już zmierzając do końca tego odcinka, co wy na to, żebyśmy zrobili sobie jakieś Q and A. Kiedy my będziemy w kolejnej miejscowości, fajnie by było w sumie odpowiedzieć na wasze pytania, bo też wiele się <clears throat> takich pytań pojawia, różnych, przeróżnych. Zamiast pisać komentarz odcinka, jak to zwykle u nas bywa, co wy na to, żeby napisać pytanie do Q and A?
Takie taktyczne pytanie do Q and A.
Tak, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je w komentarzach pod filmem.
Śmiało.
My bardzo chętnie będziemy na nie odpowiadać właśnie w Q and A. Tymczasem, jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę do góry, koniecznie zostawcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, żeby być z naszymi filmami na bieżąco. Tymczasem my się zabieramy za jedzenie, bo zaraz wystygnie i widzimy się już w kolejnej miejscowości, do której wybieramy się jutro.
Ahoj!